Siemanczko, z tej strony Agro Igi, dzisiaj wam nagram od zabytku do nowego nabytku, to jest odcinek ósmy, jak dzisiaj jest dwukołówka, no na dwukołówkę będziemy zbierać ziemniaki. Cyk. Jakiś odcinek krótki, no bo może powiedzieć w odcinku, nie wiem, czy będziemy po nowy nabytek, czy jakoś tak. Dostałem ofertę jedną. O. Cyk. Już. Dłuższe też wam będę odcinki robił. Takie około. Piszcie, czy jeszcze dłuższe, czy nie. No takie krótkie. Dobra, w naszym odcinku pozbieramy. Dobra, do naszego odcinka, na razie, cześć.